Cześć, nazywam się Adam Kopeć i jestem trenerem intelektualnie.pl. W ostatnim odcinku omówiłem dla Ciebie złe nawyki czytelnicze. Dzisiaj przedstawię, jak te nawyki możesz zamienić na lepsze, które pozwolą Ci w pełni wykorzystywać potencjał swojego umysłu, czyli pozwolą Ci szybciej czytać. Pierwszym złym nawykiem, jaki omawialiśmy, był brak celu czytania. Czyli dobrym nawykiem będzie wyznaczanie celu czytania przed rozpoczęciem czytania danego tekstu. Jak należy wyznaczać cel? Podstawowe rzeczy przy wyznaczaniu celu musi być to cel osobisty. Zdecydowanie lepiej działa cel taki, że ja chcę tą książkę przeczytać, bo znajdę coś tam ciekawego, interesującego, a nie ktoś każe mi to przeczytać, bo na przykład dla studenta muszę to przeczytać, żeby zdać egzamin. Jeśli ktoś każe mu to przeczytać, żeby on zdał egzamin, zdecydowanie gorzej będzie to na niego działało niż cel wyznaczony od niego. Ja chcę to przeczytać, żeby zdać egzamin. To podstawowe, czyli musi cel wychodzić od siebie. Dalej, cel musi być pozytywny, humorystyczny i określony optymistycznie, czyli wesoło, optymistycznie, czyli na przykład czytam dany tekst, żeby zdać egzamin na piątkę, a nie żeby nie dostać dwójki. Czyli czytam po to, żeby dostać 5. Ok? Jest się co jeszcze o celu? Cel najlepiej zapisać i dodatkowo zapisać w czasie teraźniejszym. Najlepiej działają takie rzeczy opisywane w wyznaczany cel w czasie teraźniejszym. Kolejnym złym nawykiem było zbyt powolne czytanie, czyli przeciętny Polak czyta z prędkością 150-250 słów na minutę. Czyli dobrym nawykiem jest czytanie z większą prędkością, przynajmniej 500 według badań NASA. Czyli jak zwiększyć swoje tempo czytania. Już były wcześniej podstawową techniką, jaką możemy zastosować, jest wykorzystanie wskaźnika. O wskaźniku było już w wcześniejszych odcinkach. Przypomnę, czytanie ze wskaźnikiem jest po prostu przesuwając pod czytanym tekstem. Dodatkową rzeczą, techniką, która jest w stanie zwiększyć Twoje czytanie, jest stosowanie rozgrzewki. Ale o rozgrzewce już w następnych odcinkach. Przejdźmy dalej. Brak skupienia. Brak skupienia, jak wspominałem, głównie wynika właśnie z zbyt powolnego tempa czytania i braku celu czytania.
Jeśli odpowiednio wyznaczysz sobie cel czytania i będziesz czytał z wystarczającą dużą prędkością, dużo łatwiej będzie Ci się skupić na czytanym tekście. Jeśli dodatkowo, jeśli zauważysz, że odchodzisz myślami od czytanego tekstu, staraj się jak najszybciej wrócić do czytanego tekstu. I im szybciej zauważysz to, że odchodzisz, tym szybciej i wrócisz do czytanego tekstu, tym lepiej budujesz swoje skupienie na czytanym tekście. Ale najważniejsze do tekstu, tak naprawdę do skupienia się przy tekście jest wyznaczenie celu i czytanie z odpowiednią prędkością. Wokalizacja i subwokalizacja, weźmy to razem. No i ćwiczenia, jeśli chodzi o wokalizację i subwokalizację, wyeliminowanie tego, czyli tych złych nawyków czytelniczych jest dosyć kłopotliwe, dosyć trudne, ale jak najbardziej da się to zrobić. W większości wypadków wymaga to trochę czasu i ćwiczeń codziennych niemalże. No najlepiej właściwie, żeby to były codzienne ćwiczenia. Im bardziej systematycznie coś robimy, tym łatwiej jest wprowadzić. Ogólnie, żeby wprowadzić nowy nawyk, przyjmuje się, że jest potrzebnych przynajmniej 21 dni, żeby wprowadzić nowy nawyk. Czyli tym samym, żeby wyeliminować stary nawyk i wprowadzić nowy, potrzebujesz przynajmniej 21 dni. Czyli takim, żeby wyeliminować wokalizację, subwokalizację, potrzebujesz przynajmniej 21 dni. Ćwiczenie, dzięki któremu możesz wyeliminować subwokalizację, jest po prostu prostym ćwiczeniem. Wystarczy na przykład czytać jednocześnie licząc. Czyli jeśli czytasz jakiś tekst i jednocześnie liczysz na głos, jest to proces, który zakłóca twój aparat słuchu. Dzięki temu mózg prawie nie będzie w stanie zrozumieć czytanego tekstu, bo polegał na wokalizacji i subwokalizacji i z tego przekładał tekst na zrozumienie. Teraz będzie mózg musiał się nauczyć przejść po prostu z samego czytanego tekstu, czyli z samego obrazu przejść na zrozumienie. I właśnie przez zakłócenie aparatu słuchu, przez liczenie na głos, jesteś w stanie dojść dalej, wyeliminować swoją wokalizację, subwokalizację. Kolejnym złym nawykiem, jaki omawialiśmy, było czytanie słowo po słowo. Jak można ten nawyk poprawić, wyeliminować? Jest sprawą oczywistą, już nawet wspominałem, czytanie grupy wyrazów. Jak to możemy zrobić? Przez poszerzenie swojego pola widzenia. Ćwiczeń na poszerzanie pola widzenia jest bardzo dużo, bardzo rozmaitych. Nie starczy mi czasu w tym filmiku, żeby je wszystkie omówić, ale najprostsze, co ja mogę Ci zwrócić uwagę, że jak najbardziej to jest możliwe. Jeśli byś wyobraził sobie każde poszczególne słowo jako okno w bloku, Czy jeśli spojrzysz na blok, czy jesteś w stanie zobaczyć kilka okien? Czy jesteś w stanie zobaczyć kilka pięter? Z pewnością tak. Więc dlaczego nie jesteś w stanie zobaczyć kilku wyrazów obok siebie, a ba, a nawet kilku wyrazów czy kilku linijek tekstu naraz? Jak najbardziej jesteś w stanie. Musisz tylko nauczyć mózg rozszyfrowywać dane z obrazu. To wymaga ćwiczeń, jak wszystko nowe, czyli przynajmniej, jak wspominałem wcześniej, 21 dni, żeby wprowadzić nowy, lepszy nawyk jest przynajmniej potrzebnych, czyli tu już są takie trudniejsze schody, trzeba wykonywać ćwiczenia najlepiej codziennie, które poszerzają Twoje pole widzenia i dzięki temu będziesz miał szersze pole widzenia, a tym samym za jedną fiksację, czyli za jednym momentem przeczytania będziesz w stanie przeczytać więcej niż jedno słowo. Jak pewnie sobie wyobrazisz, czytanie słowo po słowie też jest złym nawykiem samym w sobie, bo istnieją słowa takie jak brak czy celu, które zajmują słownie 4 litery, a są takie bardziej dłuższe jak prędkością, które już mają tych liter kilkanaście, a większość czytelników, czyli przeciętnych Polaków, i słowo brak, i słowo prędkością czyta za jednym razem. Czyli tutaj ma znacznie szersze pole widzenia niż tutaj, a nie jest w stanie objąć naraz dwóch słów brak celu czytania, które i tak wielkościowo są mniejsze od słowa prędkością. Więc jak najbardziej czytanie kilku słów naraz jest możliwe. Ba, jest możliwe czytanie nawet kilku linijek tekstu naraz. Ale to już na dalszą, dalszą przyszłość troszeczkę. Kolejnym złym nawykiem, jaki omawialiśmy, była regresja. Jak wyeliminować regresję? Najprościej. Omawialiśmy o tym, używać wskaźnika. Po prostu czytając ze wskaźnikiem, przesuwając wskaźnikiem pod czytanym tekstem, to proste, banalne ćwiczenie jest w stanie właśnie wyeliminować regresję. Niekorzystanie z antycypacji było kolejnym nawykiem złym. Jak go wyeliminować? Tak naprawdę musisz dużo czytać. Dużo czytać i wtedy będziesz poznawał dodatkowe możliwości, dodatkowe słowa, dzięki którym będziesz w stanie przewidywać występujące kolejne słowa, których nie zauważyłeś albo zauważyłeś kątem oka, były tak rozmyte, że mózg nie jest w stanie do końca ich rozszyfrować, ale jest w stanie je rozszyfrować z kontekstu zdania. Im więcej czytasz, tym więcej jesteś w stanie wydedukować takich słów, wyrazów. Dodatkowo, jak możesz zwiększyć swoje szanse na antycypację, poszerzając swoje słownictwo.
Masz przynajmniej dwie możliwości na poszerzanie swojego słownictwa. Jest sprawdzanie codziennie jakiegoś nowego słowa w słowniku, wyrazów obcych, bliskoznacznych, jakimkolwiek słowniku, którego nie znasz i uczenie się jego znaczenia. Ale dużo łatwiejszym i prostszym sposobem na poszerzenie w dużym sposób swojego słownictwa jest poznanie przyrostków, przedrostków oraz rdzeni wyrazów. Kilka takich przyrostków, przedrostków oraz rdzeni jest znacznie w stanie poszerzyć Twoje słownictwo, poszerzyć zrozumienie czytanego tekstu. I jeśli to wszystko, jeśli chodzi o lepsze nawyki czytelnicze.